Yo, cześć, siemano ludziska, z tej strony Wojciech i witam was w filmie z S B C Ważne Mecze. Jeżeli potrzebowaliście jakiegoś pomysłu, jak to zrobić, to właśnie to są sposoby, jak to zrobić. E, więc tak, potrzebujemy w tym, e, składzie graczy Premier League, plus tam graczy z Liverpoolu i z jakiegoś jeszcze klubu, nie pamiętam z jakiego, chyba z Tottenhamu. Mm, no więc użyjemy sobie takich graczy. Używam wszystkich graczy z mojego klubu, dlatego teraz zobaczyłem, że wcale nie chcę użyć Leroya Fera, bo jest za dużo warty. E, tutaj Sania i Valencia nie są potrzebni, ja ich używam dlatego, że mam ich niewymienialnych, więc oni dla mnie są kompletnie bezwartościowi i tak nimi nie będę grał. Więc po prostu chciałem mieć ich z głowy, mm, nie używać jakichś niepotrzebnie, e, innych graczy. No czterech graczy potrzeba świecących, ale niekoniecznie takich dwóch, e, dosyć dobrych. Austria i Rapid. Tutaj ciekawostka, użyjemy dwóch czerwonych kart, jako że jestem beznadziejny w lidze weekendowej dwa razy skończyłem w srebrze, stwierdziłem, że użyję sobie tych kart, bo i tak nie mam co z nimi zrobić. A tutaj potrzebujemy austriackiego składu. Eee, i w sumie to dlatego rzucam to jakiegoś Austriaka, którego mam z, z właśnie w czerwonej wersji, czerwono-srebrnej. To coś przykładowi gracze, to oczywiście nie ma, nie ma potrzeby tutaj używać chyba lepszych niż brązowych graczy. Mm, no tak, zgranie jest tylko i nie ma, obojętnie co tam chcecie dalej. Możecie też użyć całego austriackiego składu, ja zrobiłem coś takiego z niemieckiego, żeby, żeby zaoszczędzić monety po prostu. Eee, I to jest jakiś tam sposób, no oczywiście tutaj można coś modyfikować do woli, proszę bardzo. Tutaj skład z Bundesligi, e, też tylko trzech złotych, znaczy trzech rzadkich piłkarzy i tam piłkarze z Köln i z Freiburga bodajże są. E, no i reszta z Bundesligi, to znaczy najlepiej by było, jakbyście użyli brązowych, no ale jak widzicie, nie mam ani brązowych, ani srebrnych, więc muszę jakichś złotych użyć. No to też oczywiście wiadomo, jakiś można kupić na rynku, mi się po prostu nie chciało, ale polecałbym wam, jeżeli chcecie zrobić, po prostu kupcie za sto pięćdziesiąt monet, czy tam za dwieście jakiegoś gracza z Bundesligi, obojętnie jakiego, i po prostu no wydacie najmniej jak się tylko da. No i w ten sposób mamy ten skład. Jakiegoś Rudniewa wrzuciłem losowego. E, no i wszyscy piłkarze z klubu. No nie, nie, nie chciałem kupować nikogo, chciałem to zrobić jak najtaniej, e, czyli właściwie za darmo, bo piłkarzami z klubu, tak, którzy, no nikt tutaj nie ma jakiejś wartości powyżej tam właśnie tego, za co można go dać na szybką sprzedaż, więc czemu, czy, czy, co tutaj chcieć więcej, tak? Ja tu jakichś tam świecących piłkarzy trzeba było użyć. Atletico Madryt, Celta Vigo. Tutaj użyłem Torresa oraz Iago Aspasa jako tych moich dwóch graczy właśnie z Atletico i z Celta Vigo. I oni obaj oraz Costa i Suarez są, nieświet-, są niewymienialni dla mnie, dlatego ich używam em, Jako że tutaj chwileczkę ilu trzeba, tu nie, nie trzeba dawać w ogóle świecących piłkarzy, także wy nie dawajcie świecących piłkarzy, ja dałem, bo są tani. Tutaj tylko przykładowy składzik taki, żeby mieć siedemdziesiąt, tą, tą ocenę siedemdziesiąt dziewięć, ale to nic więcej nie potrzeba. I oto mamy całą, całą grupę zrobioną, ważne mecze. Cztery paczuszki dla nas wlatują oraz ta jedna paczka, to jest bodajże dwanaście kart różnych, dwanaście świecących. E, wiadomo, piłkarze i jednorazowe przemieszane ze sobą. Co się tak, Wojtek, ociągasz? Ja to oczywiście komentuję z perspektywy, ja tak już sobie to nagrałem. E, pięć paczek. E, zaczniemy sobie od srebrnej paczki. No wiadomo, że w srebrnej paczce, no jakby trafić jakiegoś piłkarza z Toulouse, to oczywiście wyszłoby fajnie, ale no umówmy się, jest to tu mała szansa. Trafiamy jakichś graczy z Serie A, znaczy z Ligę, ale no mm, czy tam jednego przynajmniej, ale tak sobie to wygląda. Ta paczka jest beznadziejna, nie cierpię paczek, paczek zawodników, bo zawsze trafiam świecącego srebrnego albo brązowego. No słaba jest ta paczka, bo kurczę, niby dwunastu piłkarzy, ale dostajecie tam y, czterech brązowych, czterech srebrnych i jednego świecącego i to jest jeden, ten świecący zwykle właśnie jest srebrny albo brązowy i to się w ogóle nie opłaca. Ale no dają takie paczki dosyć często. Tutaj się zastanawiałem, jaka paczka jest teraz, bo oczywiście najfajniej się idzie także na początku najgorsze i później najlepsze. No a tutaj nawet nie ma świecącego gracza, także no, no nie fajnie, ale z drugiej strony, no wiecie, ja ostatnio nie mam farta w paczkach. Eee, miałem farta jak, od, jak robiłem ostatnie S B C, czyli to z Lacazettem, to polecam oglądać, jak nie obejrzeliście jeszcze, eee, bo naprawdę tam miałem farta w paczkach, ale oprócz tego, no to nie bardzo ostatnio. Niestety już od paru, paru tygodni, znaczy już od paru tych S B C nic fajnego nie trafiłem. A szkoda, bo na początku roku naprawdę parę fajnych kart mi wleciało. Tutaj otwieram tę paczkę za całą grupę. E, no, niestety świecący piłkarze są, ale bez żadnych wyjątkowo dużych flar. Casillas najlepszym piłkarzem, no ale dwie grupowe kondycje, jakiś Muriel. No spoko, jest okej. To Muriela sobie od razu wystawiłem na licytację. E, za bodajże osiemset pięćdziesiąt monet, trochę laguje, e, trochę lagowało serwery. To wczoraj było nagrywane. Nie wiem w sumie dlaczego. Dzisiaj rano pojawiło się S B C z Delim Alim. Eee, zastanawiam się, czego robić, ale w sumie mi się średnio chce, bo nie gram za bardzo składami P P L, a i tak teraz z-, zamierzam zacząć serię na Xboxie. Mam już nagrany odcineczek i pojawi się on jakoś w weekend, także mam nadzieję, że pojawicie się i go obejrzycie, bo naprawdę będzie, będzie fajny, mam nadzieję. Eee, będzie to jakaś tam nieskomplikowana seria, ale mam nadzieję i tak pełna dobrej zabawy szampańskiej i tak dalej. Ostatnia paczka, złota paczka zawodników premium, trzech graczy złotych świecących w tej paczce. Flara taka średnia, widać, że gracz osiemdziesiąt cztery, Juan Mata, także spoko, nawet okej. Przyda się właśnie do jakiegoś S B C prawdopodobnie, bo w sumie no raczej nim nie zagram, ale przyda się na pewno do czegoś.
A właściwie to się nie przyda, bo sobie teraz przypomniałem, że chyba go sprzedałem, bo gracze z Manchesteru są coś tam warci teraz, chyba przez to, że jest... Yy... W sumie nie wiem, dlaczego gracze Manchesteru są coś warci, czy to po prostu jest dlatego, że ma osiemdziesiąt cztery sumy? W sumie nie wiem, ale, ale taki Juan Mata się sprzedaje za, dobry, za dobrą kasę, bo tam koło, koło niecałe cztery tysiące, także nice. No i dobra, to by było na tyle powolutku. Dzięki za oglądanie, za elo. Dzięki za oglądanie, jak się podobało, zostawcie łapkę w górę i koniecznie wpadnijcie w sobotę albo w niedzielę na kanał i zobaczcie nowy odcinek nowej serii. Także dzięki, na razie, cześć.